20 czerwiec, poniedziałek, godzina 22. W tamtym momencie byłem parę minut przed wydarzeniem, które miało zmienić moje całe wakacje. Ale zacznijmy od początku. Pewnego poniedziałku o godzinie 21 parę postanowiłem pojechać sobie na skuterze do sklepu, żeby sobie coś kupić. Jak sami dobrze wiecie, mam prawko na 50 od 3 lat, jest to kategoria AM, osoby, które wiedzą, to wiedzą. Generalnie w ciągu 3 lat nie miałem nigdy żadnego wypadku, kolizji i tak dalej. A jeździłem, można powiedzieć, codziennie po prawie 20-30 km. Jeździłem, jak było ślisko, jeździłem, jak sypał deszcz, no jeździłem w każdych, kurczę, warunkach. Ale dobra, godzina 21 parę, wyjechałem z domu, no i postanowiłem sobie pojechać do pewnego sklepu, akurat w tym przypadku. Wtedy droga była bardzo śliska, ponieważ było ledwo co po ulewie, no ale już tak nieraz jeździłem, więc dla mnie to nie był żaden problem. No i jadę sobie pewną uliczką i pamiętałem, że zawsze na tej uliczce były dwa takie jakby zwalniacze. Tam generalnie są jeszcze takie grube zwalniacze, nie takie typowe, jak są w miastach i tak dalej, tylko są takie najstarsze, pierwsze zwalniacze, które są tak wysokie i takie grubaśne, że szok. No i wiecie, pierwszy zwalniacz zatrzymuje się, drugi zwalniacz też również hamuje, no i totalnie zapomniałem, że jest trzeci zwalniacz za jakiś czas i to totalnie w takiej czarnej dupie. Nie wiem, jakby generalnie wypadek zdarzył się przez moją nieuwagę, można powiedzieć, bo w tamtym momencie reflektory przestały świecić i tak dalej, bo to taki moment, można powiedzieć, koło lasku i tam taka czarna dupa jest totalnie. I totalnie zapomniałem, że istnieje tam trzeci zwalniacz. No i wiecie, jadę sobie, tu spojrzałem w prawo, tu spojrzałem w lewo, skuter generalnie nie oświetlił tego znaku, albo po prostu nie wiem, akurat patrzyłem się gdzie indziej. No jakoś, kurczę, uwagi na jazdę nie zwróciłem w tamtym momencie. I nagle jadę i 3 metry przed zwalniaczem, czy nawet 2 metry, kurde, już wiem, że to koniec. Hamuję na maksa i już chyba sami wiecie, co mogło się wydarzyć. A więc hamuję na maksa, skuter się wywala razem ze mną, skuter leci na, nie wiem, 4 metry, ja lecę, ja się przewaliłem, nawet nie wiem, co się tam stało, bo to kurczę była masakra jakaś. No i wstałem, skuter był 4 metry przede mną około, ale wstałem tak obolały, generalnie tak mnie wszystko nawalało, że mi się tak chciało żygać z bólu. Nawet nie wiedziałem wtedy, co zrobić, tak mnie wszystko nawalało. Ale dobra, pod wpływem adrenaliny jeszcze udało mi się podnieść skuter, jakoś wstać na nogę i podnieść skuter, żeby wiecie, ustawić go na nóżkę czy coś. Kolana generalnie były zmasakrowane, biodro było zmasakrowane, no i z lewą stopą było coś nie tak, od razu czułem. Kiedyś już miałem generalnie skręcenie lewej kostki, więc znałem to uczucie. No i pomyślałem sobie, że pewnie to jest również skręcenie, bo na nią nie mogłem totalnie ustać. Pamiętam, jak darłem się koło lasu, tutaj były generalnie domy moich znajomych. Najpewniej ktoś słyszał te krzyki, ale no. W sensie może to były bardziej takie krzyki wewnątrz, wiecie, na zewnątrz to nie darłem się jakoś tak mocno. A w sumie to chyba krzyczałem tylko w myślach. Ale no, po tym wydarzeniu pojechałem na pogotowie, przyjechali po mnie rodzice i na pogotowie zrobiliśmy prześwietlenie i tego typu rzeczy. I okazało się, że mam generalnie dwa złamania, a mianowicie w śródstopiu i jeszcze na końcu piszczeli. Obecnie chodzę na kulach, mam gips i te sprawy, także no, mogę się pożegnać z wakacjami. Teraz też przez 20 dni muszę przyjmować zastrzyki na zakrzepicę, jestem w tym momencie na 5. dniu. No i w sumie taka krótka historia o tym, nie wiem, żeby być cały czas, można powiedzieć, uważny. Jakby ja się zagapiłem na coś, totalnie to nie zwróciłem uwagi Jeździłem zresztą tą drogą miliard razy, więc wiecie. Więc w życiu bym nie pomyślał, że tego wieczoru mogłoby się coś stać po 3 latach jeżdżenia. Ale no, zagapiłem się, było ciemno, nie oświetliłem znaku o tym, że będzie zaraz zwalniacz. No i tak to się wydarzyło. Zwalniacz mnie pokonał. Ale to była dosłownie chwila, spojrzałem się w lewo, bo coś tam widziałem, no i pyk, i już za późno. Także co, to tyle. Miał być odcinek, w sensie to miał być odcinek w sumie, żeby powiedzieć, co się dzieje i tak dalej. I widzimy się w następnych odcinkach, pewnie normalniejszych. Siema!